Powiada się, że żył wraz w Indiach pewien mędrzec. Szedł brzegiem oceanu. Bardzo radosnym i śpiewnym krokiem przeszedł właśnie rybacką wioskę. Kiedy ją minął, pewien człowiek wołał za nim: hej, zatrzymaj się! Daj mi swoją perłę! Mędrzec zatrzymał się, to rybak dobiegł do niego i powiedział: dzisiaj w nocy śniłem, że właśnie spotkam ciebie, tak samo wyglądałeś w moim śnie i że to właśnie ty podarujesz mi drogocenną perłę, która sprawi, że będę bogaty do końca swoich dni. Mędrzec zdziwił się wielce. Nie mam żadnej perły. Pokaż, co masz w swojej torbie. Ten rozwinął swój węzełek i wyjął z niego rzeczywiście coś błyszczącego. Czy o to ci chodzi? Podał na otwartej dłoni. Była to przepięknie lśniąca, ogromna perła rzadkiej urody. Znalazłem niedawno wśród innych ziarenek piasku. Podniosłem, bo była taka błyszcząca. I oddał ją rybakowi bez żalu. Położył się na plaży i zasnął. A rybak, cały szczęśliwy, pośpieszył do domu i bynajmniej nie spał tej nocy. Przez cały czas myślał, gdzie schować tą perłę, żeby nikt jej nie ukradł. Jeśli tylko przyłożył na chwilę głowę do poduszki, zrywał się znowu, żeby znaleźć inne, jeszcze lepsze, jeszcze doskonalsze miejsce na kryjówkę.
No jestem cały po południu.
Kiedy słońce zajrzało do jego okien, czem prędzej wziął perłę i poszedł do mędrca. Oddał mu perłę i powiedział:
No, to znaczy tak za godzinę.
nie chcę jej.
Tak.
Daj mi raczej to, co sprawiło, że bez żalu mogłeś się jej pozbyć.
Aha, dobrze, dobra, dobra.
To jest prawdziwe bogactwo.